No dobrze. Teraz możesz.
Przestań. Jak ktoś zobaczy, to będzie obciach.
Jaki tam obciach? Tu przecież nie ma nikogo. Możesz lać. No lej.
Nie, ale to wstyd tak, no.
Przesadzasz. Lej.
No ale...
O jaki wstyd, no.
Ale proszę, nie patrz.
Wstydliwy się znalazł.
Ty, ale mi się ręka trzęsie. Podtrzymasz mi?
No co ty, w dziurkę nie potrafisz trafić? <laughs> No dobrze, potrzymam, tylko mi ręki nie pochlap.
No już leję, no. Ale jak ktoś zobaczy, to powiem, że ty mnie do tego zmusiłeś.
Ale ty, ale nie z takim rozbryzgiem, przestań, no.
No i skończyłem, no.
Nie, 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 jeszcze kropla, jeszcze kropla.
No już, no. Chodź teraz do światła, no. Chodź, chodź. Chodź do światła.
No. No i co wyszło? Co wyszło?
Wiesz co? Tak patrzę na to. Tak patrzę na to, to mi wygląda
No.
na flaszkę.
Tobie to wszystko z jednym się kojarzy. Co ty, przestań. Popatrz. To jest samochód.
A gdzie koła?
A co tam koła? Ty, zobacz, jak światło... Samochód jak nic. Słuchaj, nic innego, tylko czeka cię podróż samochodem do Madrytu.
Do Madrytu?
W 2 dni. No.
Ale ja nie mam samochodu.
To koleją pojedziesz. A co?
Ja bym wolał samolotem i tymi tam liniami.
Heniek, Heniek, a ty spadochron masz? Bo ja słyszałem, że tam w ogóle nie ma lotniska i będziesz musiał skakać.
Słuchaj, a powiedz mi, <clears throat> tak szczerze, no, między nami, za taką podróż ile ja bym mógł zarobić?
No. No. A? Uuu, kochany, wypiszę samochód. Parę flaszek pęknie!
<laughs> A nie mówiłem? Nie mówiłem, że to o flaszkę chodzi? A ty samochód, samochód. No.
No ja jestem taki wróż Maciej.
A wiesz, no jasne, no wróż Maciej, no jak kozi trąba, dupa trąbę.
Ty!
Co?
A imieniny to ci wywróżyłem wszystkie. I na wszystkich byłeś.
No jasne, no. Wiesz co? Henka imieniny są 4 razy w roku. Tak?
No co?
Nawet możesz nie wiedzieć, no. Drugie, no to mam Zdzisław. A z bierzmowania, wiesz, ile by się nazbierało tych imion?
No bo ty tak po wszystkich imieninach kolegów swoich latasz. A ile razy żeś teściowej stypę wyprawiał? Ty powiedz, ile razy żeś ją tam uśmiercił. Ty.
To wszystko przez ciebie.
Przeze mnie?
Tak, przez ciebie. Bo ty no to jakoś wróżbita, wróżysz, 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 a ja tylko muszę to wszystko wykonywać, żeby to się sprawdziło, no.
Nikt ci tyle nie naobiecuje, co ja ci wywróżę.
Tak?
No.
No. <laughs> Słuchaj, a pamiętasz, jak byliśmy ostatnio na rybach? Co?
No pamiętam.
No, fajnie. No tak. Płyniemy sobie, a ty mówisz tak. Słuchaj, dzisiaj co złapiesz? No i wziąłem to za dobrą monetę. I do dzisiaj się drapie.
A mówiłem ci, załóż gumkę. To nie, nie, bo dzień bez gumki, bo w radiu mówili, dzień bez gumki dzisiaj.
No tak słyszałem w radiu. Bo tak było. Dzień bez gumki. Nawet dziecko do przedszkola zaprowadziłem i nawet warkoczyka w ogóle w gumkę nie wiem, zaplotłem. Chodzę do przedszkola, patrzę, a dzieci w gumkach. No ale tak mówili, no. Przecież codziennie mówią w ogóle w radiu. Dzień bez tego, dzień bez tego, dzień bez tego. Nie słyszałeś?
No mówią, no dzień bez papierosa było ostatnio.
No było.
Może nawet dzisiaj dzień bez teściowej.
Bez samochodu było tak. No co, że co?
No, bez teściowej, bez teściowej, ty.
No to fajne, fajne.
A jak jeszcze znajdzie się jakiś taki, co wymyśli dzień bez flaszki?
Ty, wiesz co? Nie wygłupiaj się. Ty ani słowa.
Nie?
I cicho, cicho o tym, cicho, bo jeszcze ktoś usłyszy. Wiesz co, weźmy to za dobrą monetę.
I?
Weźmy, napiszę. Tak będzie. A my będziemy normalnie o suchym pysku. Cały dzień.
No, człowiek nie wielbłąd, nie?
No jasne. I musi się napić. <laughs> Wiesz co?
A?
Chodź, spełnimy twoją wróżbę.
Znaczy się, zabierzesz mnie samochodem do Madrytu, tam i z powrotem, tak?
Kto jedzie, nie pije.
Ja nie jadę.
Kto nie jedzie, to się napije. <laughs> Chodź, no.
No to idziemy się napić, chodź.
Roman Szczeblewski. Roman Szczeblewski, Henryk Gołębiewski. Roman, ulubieniec państwa TVN-u, także no i oczywiście Henryk Gołębiewski, legenda polskiego filmu. Bardzo proszę, jeszcze raz ukłońcie się, bo to naprawdę bardzo ładnie wyglądacie. I lubicie się napić, to bardzo dobrze.
Można już? Można. Dziękuję bardzo.
Filipie, tam czeka na ciebie też, chodź.
Dziękujemy. Bo
Chodź, idziemy.
ty mała dzisiaj.
Widzicie, co ja mam z tymi artystami?